Dzień dobry, nazywam się Tomasz Bobecki i jestem architektem, użytkownikiem programu ARC+EVO w codziennej pracy projektowej. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak narysować schemat i bryłę gońca szachowego. Program ARC+EVO jest zaawansowanym programem dla architektów i projektantów budowlanych. Myślę jednak, że taki rysunek 2D, jak i model 3D utworzony na bazie takiego rysunku będzie dobrym materiałem szkoleniowym na początek nauki programu. A więc zaczynajmy. Na początek odrobinę przygotowań. Ustawmy jednostkę pracy na centymetry. A następnie ustawmy na wierzchu dwa paski z narzędziami, które będziemy używać do narysowania gońca. Robię tak w celu przyspieszenia pracy i łatwiejszego i szybszego wyszukiwania komend. Klikając prawym przyciskiem myszy na głównej belce z ikonami, uzyskuję dostęp do listy wszystkich pasków poleceń. Wybieram linie pomocnicze i linię 2D. Tworzę na początek trzy linie pomocnicze równoległe do osi współrzędnych, przechodzące przez punkt 0, 0, 0, czyli początek układu współrzędnych. Przypomnę tutaj, że wartości współrzędnych oddzielamy spacjami. Klikam ikonę linii i rozpoczynam rysowanie od punktu 0, 0, 0. Włączam tryb ortogonalny dla ułatwienia sobie pracy. Przypomnę skrót klawiszowy F8. Kursorem wskazuję kierunek poziomy i wprowadzam wartość odcinka, który zgodnie z naszym wzorcem wynosi 13 cm. Ponieważ nasza figurka jest figurką symetryczną, narysujemy jej prawą połowę, a następnie odbijemy lustrzanie wzdłuż osi X. Teraz kierunek kursora w górę i wpisujemy wartość 3. I wpisujemy wartość 3. Wstawiam linię pomocniczą równoległą do osi X. Następnie wybieram linię pomocniczą pod kątem 45 stopni do wskazanej linii. Kolejna linia pomocnicza, tym razem z odstępem od wskazanej linii. Wprowadzam wartość 2 cm zgodnie ze wzorcem. Wskazuję linię i kierunek odbicia. Kolejne linie rysuję, wykorzystując powstałe punkty przecięcia linii pomocniczych.
Linie pomocnicze usuwamy, klikając odpowiednią ikonę lub korzystając ze skrótu klawiszowego Alt 0. Narysuję teraz oś figurki. Kolejnym elementem będzie łuk przy podstawie. Tworzę dwie linie pomocnicze z odstępem 9 i 10 cm. Czas teraz na okrąg pomocniczy, który narysujemy przy pomocy dwóch punktów leżących na obwodzie okręgu i jego promienia. Wybieram z menu odpowiednią opcję. Program przypomina mi w tej chwili o zapisaniu pliku na dysku. Dopóki tego nie zrobimy, automatyczna kopia rysunku nie może być wykonana. Wskazujemy dwa punkty leżące na okręgu i wpisujemy wartość promienia równą 6 cm. Rysujemy teraz łuk, wykorzystując okrąg pomocniczy. Kolejna linia jest prostopadła do osi naszej figury. Nadal korzystając z linii pomocniczych, rysujemy kolejne linie i łuki, wprowadzając odpowiednie wartości. Linie pomocnicze i niezliczona mnogość sposobu ich rysowania to doskonałe narzędzie. Kreślenie na płaszczyźnie czy budowanie modeli w przestrzeni jest bardzo proste. I znowu korzystamy z linii pomocniczej z odstępem i łuku pomocniczego.
Program sam wyszukuje punkty charakterystyczne, takie jak zakończenia linii, punkty przecięcia lub prostopadłości i automatycznie przyciąga kursor do tych punktów. I w ten sposób wyznaczyliśmy kolejny łuk naszej figurki. Oś naszej figurki okazała się troszeczkę za krótka. Rozciągniemy więc ją do góry, wykorzystując odpowiednią komendę.
Mamy już wszystkie elementy prawej połówki gońca szachowego. Należy więc teraz je skopiować, wykorzystując polecenie lustrzanego odbicia. W tym celu zaznaczamy grupę wyboru prostokątną ramką i w menu Modyfikuj szukamy polecenia odbicia wzdłuż osi X. Wskazujemy punkt odbicia i zaznaczamy opcję kopiowania środkowym przyciskiem myszy lub klawiszem N. W jaki sposób potwierdzać lub negować komendy przy pomocy klawiatury lub myszy można zobaczyć w innym filmie poświęconym korzystaniu właśnie z klawiatury i myszy. Odznaczamy teraz elementy klawiszem F9. Usuwamy oś figurki przyciskiem Delete i mamy nasz rysunek gotowy. Jak przekształcić teraz naszą płaską figurkę w bryłę trójwymiarową? Kopiujemy połowę figurki, żeby stworzyć element źródłowy dla naszej bryły. Narysuję teraz oś figurki. Zaznaczam potrzebne elementy. Zaznaczam potrzebne elementy i kopiuję połówkę. Można użyć skrótu F12. Teraz pozostawiam tylko obwód figurki, a niepotrzebne linie usuwam. Zaznaczam wszystkie elementy leżące na obwodzie, aby zamienić je na wielobok, który posłuży do utworzenia bryły. Służy do tego odpowiednie polecenie dostępne w menu Wieloboki. Po utworzeniu wieloboku obrócę go wokół osi X, ale nie jest to konieczne do stworzenia bryły. Wybieram odpowiednią komendę.
Wskazuję teraz środek obrotu i wpisuję wartość obrotu 90 stopni. Skorzystam teraz z polecenia tworzenia bryły przez obrót wieloboku. Wprowadzam kąt obrotu, w naszym przypadku 360 stopni oraz liczbę segmentów bryły, maksymalnie 50. Wskazuję obracany wielobok, następnie dwa punkty osi obrotu i dalej wszystko dzieje się automatycznie. Bryłę możemy obejrzeć w trybie Solid lub w trybie hybrydowym, czyli projektowym i w trybie Solid jednocześnie. Taki tryb podglądu bardzo przydaje się podczas projektowania w przestrzeni. Możemy naszą figurkę zobaczyć również w przestrzeni wbudowanego modułu renderującego. Aktywujemy moduł i przechodzimy do jego okna. Teraz możemy na przykład nałożyć na naszą figurkę teksturę drewna. Operacja jest bardzo prosta. Klikamy u góry zakładkę Materiały, szukamy na dole odpowiedniej tekstury i przeciągamy na obiekt. Efekt jest naprawdę bardzo realistyczny. Na koniec pozostaje zwymiarowanie rysunku i wydruk, ale te zagadnienia omówię w kolejnym filmie. Zapraszam do śledzenia kanału i na nasze następne spotkanie.